Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony shadowgxt, a to jest For Honor. No nic, super. Um, nie wiem dlaczego ekran od nagrywania cały czas mi się przycina, tak jakby coś z nim było nie tak, ale nagranie jest ok. Widzę, że dostałem samych botów. Wszyscy opuścili rozgrywkę. Nie mam zielonego pojęcia dlaczego. Zmieniło mi kolor mojej postaci, mianowicie z ustawień graficznych, znaczy ustawień, jakie sobie ostatnio robiłem, ustawiłem sobie, że moja postać miała być e, biało-czerwona. Wystarczy jeden cios. Jest. Okej. O nie, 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 nie. Unik. E, wiem, że w tej grze chodzi o to, żeby wykonywać ataki, znaczy fokusować się na przeciwników w ten sposób, bronić się przed nim i, i wykonywać odpowiednie ataki w odpowiednim momencie. Ale tak jak widzicie, zabójczyniom jest to naprawdę bardzo trudne, żeby, żeby się bronić, tak? Nie żeby wykonywać odpowiednie ataki, tylko żeby się właśnie bronić. Jest to mega trudne zadanie. Widzę, że z botami nie ma jakiejś takiej dużej trudności grania przeciwko nim. O, yy, gość z powrotem dołączył do sesji. Fajnie. Nie, czekajcie, który to będzie? To będzie ten. Welcome back! Powinno było działać. S I zostaje zastąpiona przez gracza Serviren. Dobra, no to, to okej, to goście wrócili do sesji, więc no chyba będzie to można ucisnąć. Mam nadzieję. Eee, no i pięknie. Czekajcie, tu zrobimy ten trik. Ja go lubię stosować, bo to naprawdę dość potężny atak zadaje. Taki obszarowy. Natomiast no, ogromnym minusem jest ilość e, wytrzymałości, jaką to zużywa jednak. No, no, no i jest to ogromna ilość. Aha, nie przywraca mi się w ogóle jak walczę. Okej, czyli muszę przestać na chwilę walczyć. Okej. Dałem mu chwilę.
O, o, muszę zdupiać, bo mnie mocno otoczyli. Ehm, straciliśmy A? Dobrze patrzę? Dobrze patrzę. Wow! Chyba jednak nie. Przeciwko dwóm gościom to ja nie mam za dużych szans. Ja przeciwko jednemu mam małe szanse. A co dopiero przeciwko dwóm? Wystarczy jeden cios. Pięknie. Okej. Ja muszę przywrócić sobie wytrzymałość, a tamta miła pani nie. Ojej. Oberwałem od niej mocno. No! W końcu. Szczerze, nie do końca lubię walczyć. Wiem, że jest to poprawne i, i w ogóle, ale widzę dużo takich sytuacji, gdzie prościej jest mi walczyć właśnie... Ło, ale się gość broni. No ale przeciwko trzem to nie ma szans. To jest tak zbudowana gra, że tutaj przewaga liczebna jest nie do pokonania. Okej. Roznosimy pył maluczkich. I lecimy na C. No gościu, dwa razy żeś... Jeden raz można zrozumieć, ale gość mi przyrąbał dwa razy i to tak mocno. Przejmij, by zdobyć sto punktów. Przejęte. Eee, nie mamy B. Komu trzeba przywalić, żeby przejąć B? Temu panu trzeba przyrąbać. Okej. No to spadł. Tutaj gość mnie gonił, ale go oleję. Eee, no. Dobra, sorry, przywaliłem moim. Hmm, trzeba się lekko oddalić. Uuu, Timendo. Dobra, jest pokonany gość. Gra mi się podoba, aczkolwiek no ma sporo mankamentów. Trzeba to przyznać, że gra ma sporo mankamentów i, i jednak yy, nie jest to jakieś takie... Nie jest to najwspanialsza, najprzyjemniejsza rozgrywka. Yy, Dużo błędów wydaje mi się, że jest właśnie w tych potyczkach. No ale może tutaj z drugiej strony może to jest po prostu dobry balans, to co mi się wydaje błędem. I inni gracze mają do tego całkowicie inne podejście. Mam od niedawna kota i w tym momencie on jest nienormalny. Nie mam pojęcia, co mu się dzieje. Włączyłem mu światło. Znaczy wiem, że nie powinno się mojego kota zamykać w pomieszczeniu, ale no cóż, nie mam innego wyjścia. W tym momencie muszę go zamknąć, bo jednak nagrywam, nie ma nikogo innego w domu, więc to po prostu taka kolej rzeczy, tak? No, jestem do tego zmuszony. Odporność na obrażenia bloku, szybkość wskrzeszenia. Mm, nie. Rozbierz na części. Tak. Zaraz będziemy mieli piąty poziom. Następna gra. Tak, ja jestem gotowy. Możemy grać kolejny raz. Dla mnie super. E, podoba mi się. Po drugie z S I miałem jakąś tam... Jakąś tam misję. Teraz miałem rozkazy. O właśnie. O, nie zdążyłem na to popatrzeć. Mapa wygląda... No, tą mapę to już grałem kilkukrotnie. Widzę, że gdy nie wybrałem postaci, wybrało mi tą, którą najczęściej gram. Fajna sprawa, bo no faktycznie, jeżeli ktoś nie wybierze tej postaci, zapomni, nie zdąży cokolwiek, no dajmy na to, odejdzie na chwilę, w tym momencie dołączy do gry, wybiera mu postać, którą jest prawdopodobnie najlepszy, tak? Bo, bo grał z nią najwięcej, miał z nią najwięcej do czynienia. Według mnie sprawa super, no mi się bardzo podoba takie podejście. Z drugiej strony rozumiem, że ktoś będzie na przykład niezadowolony z takiego powodu, bo będzie chciał grać akurat inną postacią, ale jest to takie według mnie podejście optymalne. Chyba że, druga sprawa, wybrało postać losową i akurat przypadkowo wybrało tą postać, którą gram najwięcej. Też jest taka szansa, faktycznie jest, ale mam nadzieję, że, że to nie był przypadek, że to nie była losowość, tylko tutaj to był zamierzony zabieg twórców, że chcieli właśnie dać tą postać, którą się gra najczęściej. Pierdzielę bzdury, tak, fakt. Nie jestem w tej grze najlepszy, tak, fakt. Chcę ją wam pokazać, bo mi się podoba, bo będzie to nowość. Tak, będzie to nowość. Według mnie powiedzenie w tym momencie, że gra jest nowością, jest błędem, ponieważ gra jeszcze nie została opublikowana i nie można powiedzieć, że jest jakakolwiek, tak? Bo jej właściwie w tym momencie jeszcze nie ma. W tym momencie ta gra jest w formie otwartej bety, tak? Nie można powiedzieć, że gra jest jakakolwiek w momencie, kiedy tak naprawdę jeszcze jej nie ma. No i właśnie o to chodzi z obroną.
która właściwie nie istnieje. Wykonać eliminację. W mojej misji chyba w tym momencie jest właśnie wykonać tą eliminację. Chyba w momencie zabijania kogoś musiałbym kliknąć Q lub E albo F. Nie mam pojęcia. W tym momencie jest mi ciężko wam powiedzieć, co bym musiał kliknąć. Natomiast wiem, że jeszcze mi się to nie udało. Wiem natomiast... O, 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 o. No i nie wyszło. Oberwałem od przydupasów i od głównego przeciwnika. No nie wiem, jak zaciupać tego. Może trzeba się na nim sfokusować. Aha, jak klikam lekko spację, dobra. Nie wiedziałem o tym, że jak klikam lekko spację, to robi mi taki lekki unik, a jak przytrzymam tą spację, znaczy kliknę ją dwukrotnie, to robi back. A jak mam nafokusowane na kogoś i kliknę ją jednokrotnie, to robi mi... Okej, zdupiamy. Nie wiem, czy słyszycie ten dźwięk, bo, bo bardzo możliwe, że mam na przykład za cicho, ale jest... Według mnie to jest świetny dźwięk w momencie, kiedy nasza postać dyszy. Dobra. Ło, udało się. Dobrze. Jeden z niewielu momentów, kiedy udało mi się kogoś zabić. Faktycznie e, pokonać. Ole kill. Monster kill. Nie no, to, to jest ładne akurat, jak się zbierze taka grupka tych, tych przeciwników i tak w nich przywalić, to to wygląda bardzo ładnie. To trzeba przyznać. E... No i, i, i czemu nie mogę go dobić? Ja bardzo chciałbym ich podobijać. Dobra. Okej. Wyzułem się całkowicie z energii. Ale chyba już możemy ich wykańczać.
Mogę jakieś E F? Cokolwiek? Nie mogę. A chciałem, starałem się, no. Nie wiem, chyba muszę wrócić normalnie do samouczka i nauczyć się, jak robić te eliminacje, bo nie mam pojęcia. Dobra, udało mi się dwóch gości zabić. Nie wiem, czy tam osiem to było chyba asyst, czy coś takiego. Brak łupów? Mm. Jak oni mogli? Talent pogromca. No, nie ogarniam tych talentów jeszcze, ani, ani tych rzeczy. W ogóle nie ogarniam tego, co tutaj mam w lewym dolnym rogu i ja po prostu walczę, także łatwo możecie to chyba zauważyć, że ja po prostu lecę, brzydko mówiąc, na pałę, tak? Na pałę przed siebie. Yy, Bojownicy elim- ukończ dwie rozgrywki eliminacji przeciw S I postacią nie będącą weteranem. Nie będącą weteranem. Nagroda, tablica wyników. Nie będącą weteranem. Czyli postacią, którą średni, elastyczny, szybkość, kontratak. Wiecie co? Bo ja właściwie wybrałem sobie nację wikingów, więc chyba powinienem grać wikingiem. A jeszcze ani razu nie uruchomiłem tej postaci, tak szczerze powiedziawszy. Więc może w końcu by się przydało. Um, tutaj pewnie będzie mniejsza taka wytrzymałość tej postaci. I pewnie będzie wolniejsza ta postać. Szybciej będzie się męczyć. To chodzi mi o to mniejsza wytrzymałość. Natomiast jego obronność i takie zdolności bojowe to powinno być chyba większe. On powinien tak szybciej ciupać przeciwnika. Może tutaj byśmy nawet skorzystali z prawego przycisku myszy. Tamtą postacią raczej właśnie albo klikałem lewy, prawy naraz i robiłem taki potężny atak, albo... Wiem, co on ma zajebiaszczego. To już użyjemy. Na pierwszym przeciwniku, jakiego spotkam, na tysiąc procent tego użyjemy. Widzicie, to jest ciekawe? Nagrywa mi się w sześćdziesięciu F P S-ach, czyli nagrywa się płynnie. Wszystko mi się to wyświetla, a obraz na nagraniu jest tak zacięty, że ja pierdzielę. Normalnie nie da się tego inaczej ująć, niż ja pierdzielę. Chodź tu. No nie! Serio? Nie, myślałem, że spudłowałem. Trollololololo! Czemu? Czemu oni mnie wszyscy tak biją? Nie zgadzam się na to. I co, moja postać tak po prostu spudłowała? Ło! Trollololo. Zginąłem. Już. Hmm. Odrodzi mnie ktoś? Czekać? Jak myślicie? A może poczekam? Nie, boty nie wyłączają odradzania. Więc koleś, odrodzisz mnie? Czy nie? Wskrzeszanie. Jest! Gość mnie wskrzesił!
Dobra, zaćpany. Dobra, potrzebuję się odsunąć. Ło, ziomuś! Czemu ty tutaj walczysz sam? No chodź! Pierdoło jedna wredna. No chodź! Jaka pinda! Wywróciła mnie. Co myślisz, że mnie będziesz bić? Jaka menda tempa. Dobra. Przywalmy im. Taki jednoosobowy czołg. Odsuń się! Bo ci gnój w plecy przywali. Są mędy, nie przeciwnicy. Górę! Górę, gadzie! Górę bij! Górę bij! Górę bij! Ona się nie obroni, lewo bij! O, nie, nie, nie. Nie, nie! Zostawcie mnie! O, przywalił mi jakimś mocnym atakiem. Ale czekajcie, co ja mogę zrobić? Nie! Ja zginę, ja nie chcę zginąć. No <laughs> i zginąłem. A wyświetlało mi się, że mam coś ładnego. Coś mi tam wyświetlało. Że mam jakąś moc czy coś. Nie wiem, jak tego użyć. A, niepotrzebnie. Tam ich było dwóch i oni zabiją zaraz tego ziomka. A to może chodzi o tą jedynkę, tak? Że, że ona mi się naładowała? Czy nie? Nie wiem. Dobra, ziomek zerwał. I to tak mocno. Nie można go dobić jakoś na ziemi? F, Q, E, F, G. Dobra, nic nie można. I to było tak, że się trzymało. Dobra, spróbujemy tego znowu użyć na kimś. Jak tylko tego kogoś zobaczymy. C, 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 C. Tutaj jest gdzieś C. A tam trzeba do góry przebiec. Tam ziomek leży. Olewamy ziomka, biegniemy na C. Przejmowanie punktu C. O. Teraz. I teraz. No! I gdzie go nie złapało? Powinno było go złapać. I to tak z czterokrotnie.
No, gdzie uderzysz? No miał w górę walić, a nie w boki jakieś z dołu i w ogóle. No. Nie, no broń się. No. Ja pierdzielę. Ja to myszką ruszam jak porąbany, a, a to nic. Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Nie znam się. Dobra, potrzebujemy zająć punkty, bo jeszcze to przegramy, a wtedy to będzie w ogóle siara. Przegrać z botami. Przegrać z botami w becie. No to jest lekka siara. No! Pinda mnie za... No jak? Ja użyłem tego jedynki, w ogóle tego tam, kliknąłem tysiąc różnych rzeczy, a ta pinda ryb i mi łeb ucięła. No. No. <laughs> No. Aaaa. Kara za egzekucję plus trzy sekundy. Dostałem karę za egzekucję. A ja nawet nie umiem wykonać egzekucji. Dobra, mamy punkt A, mamy punkt C, rypać punkt B. A jeszcze im drzwi zamknę, żeby mi tu nie przyszli. Czemu mi wcześniej nie chciało ani tego gościa ocucić, ani teraz podszedłem do tego i nie chciało bramy zamknąć. Normalnie? Gnoje, chodźcie tu. Chodźcie tu, gnoje jedne wredne. Co myślisz, że przeciwko dwóm masz jakieś szanse? Ty pało jedna! Ty pałsztajnie głupi tępy! Będziesz mnie zdupczał. Ja ci kuźdę dam. Co go leczysz, głupia gro? Powinno go nie leczyć, jak ja jestem w pobliżu. No miałem obronę z prawej strony. O, pięknie. Rozbrojenie. Aha, ła! To bolało. To bolało. No z której strony uderzysz? No!
Dupy. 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 Po prostu dupy. Nie, no wiem, że ja do kitu gram. Wiem, że to jest moja wina, ja do kitu gram, ja nie wyrabiam i głupie S I potrafią mnie pokonać. Wiem, zdaję sobie z tego sprawę. No i gdzie on lezie? No, bij w górę! No. Nie uderzył w górę, a ten zdupcza. No i gdzie zdupiasz, gnoju, no? No i, i zrobiłem obronę w górę, a, a ten ma to gdzieś. Gdzieś mnie mają. W ogóle ich nie obchodzi to, co ja czuję i myślę. Nie przejmują się moimi uczuciami. No i znowu gnój zdupca na punkt! I znowu go durna gra zacznie leczyć, bo ten jest na punkcie i nikogo innego na tym punkcie nie ma. W dupie go ma. Dostał, to się uspokoi. Wygraliśmy! Jest! Jupi, ja, jej. Nie, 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 nie. Nie cieszy mnie to. W ogóle. Jestem zły, bo mi źle poszło. Um, um, tak, patrzę w tym momencie na poziom dźwięku na, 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 w programie do nagrywania i... I... Co to jest? Nie, dziękuję, ale se wybiorę. Albo nie wybiorę. Nie, a jakbym chciał... Nie chcę tego zniszczyć, a chcę to zdjąć. Musiałbym wejść w ustawienia postaci. No nic, tymczasem dziękuję wam bardzo za uwagę. Życzę wam miłego dnia, tudzież wieczoru. I zapraszam na kolejne odcinki z tej bądź jakiejkolwiek innej serii u mnie na kanale, ponieważ tam może się już nie pojawić, a może zdążę jeszcze coś nagrać. Nie wiem. Tymczasem grało mi się dość przyjemnie, mimo tego, że ginąłem i mimo tego, że szło mi do dupy. Mam nadzieję, że się wam podobało. Na razie. Cześć.